It's time!
Choinka świąteczny. Toż to wigilijny cud, ja żyję.
Halo, halo, budowa wjeżdża!
Cześć skarby!
Witamy was w McDonaldzie, znaczy burdelu, znaczy stodole.
Witamy was w świątecznym odcinku Wybombiaj Familia.
It's time.
I give you.
Dzisiaj pewnie jecie jakiegoś karpia, coś, ale trzeba obejrzeć odcinek Wybombiaj Familia, śledzia, karpia, choinkę.
Śledzia.
Dzisiejszy plan to choinka.
A my dzisiaj też będziemy sadzić, będziemy budować choinkę.
Będziemy sadzić.
Christmas drzewko.
Christmas drzewko.
Dobra, subskrybujcie, komentujcie i zapraszamy na naszą Wigilię. Jesteście zaproszeni, wszyscy zapraszam was.
I zostawcie lajka, buzi. Boże, jakaś komarzyca jebana.
Już rozjechał cały dom.
No.
O, robimy Wigilię w McDonaldzie.
W McDonaldzie.
Ej, da się jakoś włączyć śnieg?
My się chyba musimy przenieść na inny biom, żeby był śnieg.
Ten.
Ej, to zróbmy przeprowadzkę.
Czy...
No ta, no już na pewno.
<laughs> Zbierajcie manatki, idziemy stąd.
Kurwa. Matko jedyna, tu są, tu są te!
Z burdelu.
Matko jedyna, tu są te.
<laughs> Matko jedna są te, matko jedyna są te.
Nie.
It's time! O, sorry.
No.
<laughs>
Niż to, robisz tak. Pyk. Cyk. I jest ładniej.
Dobra, chodź.
Mańka, to była najważniejsza rzecz w tym odcinku.
Oczywiście, że tak. Cinek to jest
Gdzie robimy choinkę?
No na górze, u Mani.
na górze.
No u Mani.
Na górze idź. Nieś mnie.
Ocipiałaś, dziewczyno.
Nieś mnie.
Mogę cię utopić tu.
Zapraszam wszystkich do mojej miejscowej chatki.
Jakubie, chodź.
Choinka y, powstała.
On cię udusić, Mańka.
Ale
Jakub, właź tam teraz ty, ja cię zamknę. Ej, czemu ja latam?
choinka będzie... What? Jezus Maria, Bóg Mateusz nam się objawił. O matko. I spadł.
Guys, what?
Y, tutaj robimy choinkę, ale później ona musi być y, zniszczona tak jak ta cała góra, która tutaj była, bo ja tu...
Nie, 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 choinka musi zostać na całe święta. Patrzcie, ja, słuchajcie, byłem na targu, byłem na targu i kupiłem,
No na święta, tak, ale potem, no. Aha.
kupiłem choinkę. Patrzcie, jaka fajna.
Aha. Ej, nie, a masz więcej tych choinek, czy nie masz?
Dobra, i teraz tak.
Nie, ale mam bombkę.
<laughs> Ja pierdolę.
I dobra, poczekajcie, ja mam pomysł, tylko dajcie mi chwilę, jak ją zobaczymy z daleka.
Nie, no mi się podoba ta nasza choinka.
Ja...
Mańka, ale że się oszpeciła teraz.
No nie, bo właśnie chodzi o to, że my ją zapełnimy liśćmi, tylko trzeba je zebrać.
Boże, patrzcie, co ona robi. Co ty ją jeszcze wyższą robisz? Ocipiała dziewczyno.
<laughs> Taka będzie.
Nie. Jakub. Jakub, chodź tu mnie wesprzyj.
Ja się zajmę tą choinką sam, wiecie. I want for Christmas.
I teraz zbieramy tyle liści, ile umieścisz w swoich spodniach. I później ozdabiamy to tak, żeby to, żeby to było y, tak jak choinka wyglądała, a nie jak gówno w puszce.
Mati, nie oszukuj.
I będzie choinka.
Powodzenia w takim razie. Jezu, przecież ona, ona będzie budować choinkę. Nie dam rady.
No przecież chcieliście budować choinkę, to ją zrobię.
No i zbudowałem w pięć sekund.
O matko. O matko. Jezu, co to jest?
Na Wigilii muszą być ryby. Matko, nie creeper! Pyk, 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 pyk.
Wish you a Merry Christmas.
I bum.
Wish you a Merry Christmas.
Topię się.
Ja potrzebuję złowić karpia.
Ja potrzebuję muchomory znaleźć.
Po co ci muchomory, Boże?
No, żeby was zatrudnić, żeby przejąć kanał.
Aha, ty wieśniaro.
Powodzenia.
Eventually.
Dobra, ja jestem ready, proszę, zapraszam.
Make my better.
Przed McDonalda. Kurde, skąd ty masz takie kociska? Ej, poczekaj, nie patrz.
Masz ryby.
Jeszcze. Mati, gdzie ty kurde jesteś?
Idę.
On idzie. O matko, idzie, patrzcie.
Lecę, pędzę. Witajcie kochani, przyjechałam do was z Ameryka. Ameryka na Wigilię. O cześć koty, cześć Burek.
Top.
Psik, uciekaj, psik, psik. O cześć, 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 cześć. Boże, ale fajnie się tu urządziliście, no naprawdę, powiem ci ładnie, no.
O matko!
No, no, no.
Matko śnieg, patrz.
O matko.
All I want for... Jaki kurwa
To twój mąż?
No.
zamek?
To on?
Co?
Zmieniłeś się, prawie cię nie poznałam.
To jest ta twoja choinka?
O matko, a gdzie taką kupiłaś?
Wielobożna?
Na targu? U Heńka tego, no, no, on ma fajne.
Dobra, zapraszam. Zapraszam, ja położę.
To jest twój stół wigilijny. O Boże, dobra, poczekaj, ja sobie usiądę.
Tak. Ale można tu usiąść właśnie.
O.
Dobra, moi kochani.
No.
Zgromadziliśmy się tu, żeby... Kurde, ja powinnam tam usiąść, bo tam mam rybę.
Bo ja p***le.
Dupą mi tu na twarzy.
Moi drodzy, po pierwsze chciałam was bardzo y, ugościć. Y, podzielmy się teraz opłatkiem, proszę.
Ej, Weź mi oddawaj. A nie, ja mam. Dobra, nieważne.
To jest opłatek? To jest chyba egg.
No dobra. To jest opłatek, cicho!
To patrz, patrz, mo mogę w ciebie rzucić na przykład.
Opłatek. No i o to chodzi. Życzę wam, życzę wam, abyście byli tacy, jacy jesteście i byście odśpiewali razem siostry Godlewskie.
Podzielę się z tobą.
Tyk.
Masz jajem, głupia szmata.
Dobra, Mati, to śpiewamy.
Pełna świąteczny tak. Balkon się zmienia w las.
Balkon się zmienia w las.
It's time.
Kochani, jak widzicie, nadeszła już noc, już pierwsza gwiazda zaświeciła.
Gdzie prezenty?
Zapraszam, zapraszam was na specjalne wydarzenie y, podsumowujące kanał Wybombiaj Familia w tym roku y, świątecznym. Pamiętacie początek, nasze początki, początek tej serii, początek y, kanału? Na początku nie radziliśmy sobie najlepiej, później już było lepiej, teraz uważajcie na Baśki, bo Baśki tutaj próbują zniszczyć nasz kanał. Tak jak y, tutaj nasze odcinki mijały, tak budowaliśmy swoje domy. Jednak wszyscy zapomnieli o kimś, dzięki, te, dzięki komu te święta są.
<gasps> Matko Olaf!
Bałwan Olaf, gdzie jesteś?
Olaf! O matko!
On tu żyje, nie wierzę w to.
Ja też nie wiem. Nie bij go, nie bij go!
Zabijmy go.
On nam zrobi śnieg!
Olaf, gwiazda tu, chodź.
Ola, wyłaź szybko. O matko, kolejna. Ej, ale to nie bez tego, bo on straszny jest teraz. O, dobrze zrobiliście.
Coś nas strzela tutaj jeszcze.
Typ strój. Typ strój.
Ty szmy, wredna małpo kupia. Yy, nie wiem, gdzie jest Olaf, zniknął.
No tu jest tyle widelców.
No bo ten wieśniak rzucał. Kurde, weźcie temu Olafowi zetnijcie łeb, bo wygląda jak straszydło.
Mi rzuca. Czemu wy mu chcecie łeb odcinać? Olaf, idź do wody.
O matko!
Nie!
Oj, sorry.
Dobra, ej, wróćmy tam, bo ja muszę jeszcze odprawić wieczerzę, bo nie dałam wam jedenastu potraw.
Dobrze, Mańka, dawaj mi żryć.
Dobrze, więc tak. Pierwsze danie to był Salomon.
Co masz dla mnie?
To był Salomon, ale już...
Ej, a może te widelce powinniśmy sobie wziąć?
Nie, bo już yy, podzielimy się opłatkiem, to było jedno.
A ja już samo, samolona to już zjadłem.
No to Salomon to był pierwszy. A teraz macie, uwaga, ko- y, ziemniaki kotletem schabowym.
Jajko.
<laughs>
<laughs> To nie te święta!
O, super, dobrze, masz, bo ci zabrałem kotleta, sorry. Mniam, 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 pycha, pycha. Mm, remis.
Y, czwarta potrawa to są...
Ej, dobre, dobre, ty sama robiłaś? Sama robiłaś?
Tak, tak. Słodkie berries. To dla was.
Kwiatki ode mnie macie jeszcze, no.
O, to z ogrodu twojego, tak?
O, dzięki.
Z ogrodu?
Tak, znaczy mlecze.
O, tu ci mogę, tu ci posadziłem już, o, to ci wyrosło. Widzisz, no.
Dobra. Dziesiątą y, tą, aha, zapomniałam dać do kotleta schabowego, to najważniejsze.
Macie te. Miała być, mia, miałem zrobić zupę grzybową, ale mam tylko grzyby.
Chleb.
Chleb do kotleta?
Tak. Y, I oczywiście moje ziemniaki, znaczy marchewki posadzone w ogródku.
Nie. O, Christmas tree.
O! I, ale teraz słuchajcie, najważniejsze, Jakub, nie idź teraz, bo to jest ważne. Oczywiście
Woda.
O Boże.
Oj, kochana, stuknijmy się.
Cyk.
Boże, jego już ten.
Jego już miota.
Ej, Bogu mocy, bo ja tu utkłem teraz przez was.
No i to mieszkasz.
Ej, pomoc.
Do widzenia, kończymy tą Wigilię.
Dobra, muszę się napić, bo nie wytrzymam.
Ja też. Mati, masz. Przyniosłam ci.
Landrynkę.
Dawaj, ja to żrem.
<laughs> Matko jedyna.
O k***a.
Ale go wmiotło w planszę ten, ten.
O Jezu. Dziewczyny, idziemy, słuchajcie, idziemy. Ale faza.
Teraz gramy w Halloween. Uwaga, ja zaczynam.
Ej, bo mnie bije. Mańka, ta twoja wigilia mnie otruła.
Straszne.
Co wy robicie, Berek?
Ała! <laughs> Teraz musicie odrodzić jak Pan Jezu, Jeżu.
Ej, ma ten jakiś super.
Zmartwychwstałem. Doświadczyliście właśnie zmartwychwstania pańskiego.
Doświadczyliście cudu, kurde.
Toż to wigilijny cud, ja żyję.
Słuchajcie! Zwierzęta przemawiają w Wigilię.
Halo, halo, budowa wjeżdża! Głowa w betoniarce!
Ej, dobrze, zakończmy już ten cyrk może.
No, hypixel.
Ej, poczekajcie, bo wiecie, czego brakuje tej choince?
W ogóle wiemy.
Prawdziwej gwiazdy.
O nie, <laughs> tylko nie to.
No, Jakub.
Zapomniałam o dwunastej potrawie, ona była najważniejsza ze wszystkich.
Ja to już się otrułem, ja nic od ciebie nie biorę.
Jabłko boskie.
Żegnam was, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa!
Cały Christmas, wesoły Christmas.